Cześć, nazywam się Krystian Bartolt i zapraszam Państwa na spacer po farmie. Nieodłącznym elementem każdej farmy fotowoltaicznej jest transformator. Niezależnie czy nasza inwestycja jest taka, czy ogromna, na każdej farmie znajdziemy takie pomieszczenie i osobną infrastrukturę, w której zamykamy urządzenia przetwarzające energię do sieci. Może ta konkretna farma nie jest największą tego typu inwestycją w naszym kraju, ale niewątpliwie jest inwestycją bardzo ciekawą. Proszę zauważyć jeden mały szczegół. Nierówność terenu. Ta nierówność terenu powoduje bardzo duże wyzwanie, zarówno dla projektantów takiej inwestycji, jak i dla osób, które montują już konkretne stoły. Niewątpliwie przykuła moją uwagę estetyka wykonania. Poprowadzenie tak tras kablowych, żeby nie było ich widać, jest bardzo dużą sztuką. To nie tylko kwestie wizualne, ale zdecydowanie najważniejsza kwestia, czyli bezpieczeństwo. I jeszcze parę szczegółów. Na konstrukcjach CORAB wisi aż 5,5 tysiąca modułów fotowoltaicznych, które są przyłączone do aż 8 falowników marki Sungrow. Zaczyna się od projektu, potem przychodzi czas na ludzi, technologię i działanie. Tak powstają farmy fotowoltaiczne, które zmieniają krajobraz energetyczny Polski. CORAB. Przyjmujemy wyzwania. Challenge accepted.